Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Ci, jak rozwiązać proste zadanie z zakresu ciągów. Polecenie brzmi, które wyrazy ciągu są równe zeru? W podpunkcie A mamy ciąg AN równy 2n minus 6. Mamy sprawdzić, które wyrazy ciągu są równe zeru. Tak więc bierzemy sobie ciąg 2n minus 6. Wiemy, że wyrazy mają być równe 0, tak więc podstawiamy 2n minus 6 równa się 0. Mamy proste równanie do wyliczenia z jedną niewiadomą n. Tak więc 2n niewiadome zostawiamy po lewej, liczbę przenoszę na prawo z przeciwnym znakiem, więc będzie równe 6. Dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli dzielimy przez 2 obustronnie i otrzymujemy wynik n równa się 6 na 2 to 3. Tak więc, który wyraz ciągu jest równy 0? To jest wyraz AN, gdzie n jest równe 3. Tak więc A3 po prostu jest równy 0. Możemy napisać odpowiedź. Który wyraz? A3. Trzeci wyraz tego ciągu jest równy 0. W kolejnym przypadku mamy troszeczkę trudniejszą postać, dlatego że tutaj już jest równanie kwadratowe. No i kolejno n kwadrat minus 4n plus 4. Z polecenia sprawdzamy, kiedy wyraz jest równy 0. Mamy funkcję kwadratową. Funkcję kwadratową rozwiązujemy przy pomocy delty. Może przypomnę wzór delta, to się równa b kwadrat minus 4ac. No i wyliczam deltę. W naszym przypadku a wynosi 1, tutaj nie ma nic przy n, co wiemy, że jak nie ma nic, to jest 1, czyli to jest nasze a. B wynosi minus 4 i c wynosi 4. Więc delta to jest b kwadrat, czyli minus 4 do kwadratu, minus 4 razy a, czyli razy 1 i razy c, czyli razy 4. I wyliczam. Minus 4 do kwadratu to 16, minus 4 razy 4 to też 16 i razy 1 to nadal 16. Tak więc delta wychodzi nam równa 0. Co nam mówi delta równa 0? Mówi nam, że mamy tylko jedno rozwiązanie, tak zwany x0, jest ono równe minus b przez 2a. W naszym przypadku niewiadoma to n, więc ja sobie napiszę n0 równa się minus b, czyli minus minus 4, zapiszę minus minus 4 Przez 2a. 2 razy 1 to 2 i. Minus minus 4 to 4 przez 2 daje nam ostateczny wynik 2. Tak więc, który wyraz ciągu an równy n kwadrat minus 4n plus 4 jest równy 0? Wyraz numer 2. Tak więc możemy napisać sobie odpowiedź wyraz drugi, czyli A2. Podkreślę może te odpowiedzi, żeby były widoczne. No i trzeci ciąg AN równy n minus 1 razy n plus 2. Mamy tutaj postać iloczynową, piękną. Zapiszmy sobie ją. N minus 1, n plus 2 ma być równe 0. Kiedy mnożenie dwóch liczb jest równe 0? Wtedy i tylko wtedy, kiedy albo jedna część, albo druga część jest równa 0, tak? A razy B jest równe 0, wtedy i tylko wtedy, gdy A jest równe 0 lub B jest równy 0. Tak więc albo to musi być równe 0, ta część iloczynu, albo ta część. I tak sobie to rozwiążemy, czyli my wiemy, że n minus 1 musi być równe 0 i rozwiązuję jak równanie, czyli niewiadomą zostawiam po lewej, jedynkę przenoszę na drugą stronę, czyli n równy 1 albo n plus 2, n plus 2 równy 0. I też przenoszę dwójeczkę na drugą stronę, czyli n równy minus 2. Ale spójrzmy, co my wiemy o wyrazach ciągu. My wiemy, że te n mogą być tylko dodatnimi liczbami całkowitymi. Tak, bo wyrazy ciągu to jest tak: a1, a2, a3, a4 i tak dalej. Tak więc to są dodatnie liczby całkowite. Nam tutaj n wyszło równe minus 2. N nie może być równe minus 2, dlatego tą odpowiedź wykluczamy i wychodzi nam, że jedynie n równe minus 1 będzie pasowało. I odpowiedź, który wyraz tego ciągu jest równy 0, jest to a1, wyraz a1, czyli po prostu pierwszy wyraz tego ciągu. Co w przypadku, gdybyśmy tutaj mieli jeszcze mnożenie, jeszcze jeden nawias z mnożeniem, załóżmy byłoby to razy n minus 3. W takim przypadku musielibyśmy po prostu sprawdzić każdą część tego iloczynu, czy ona jest równa 0. Tak jak tutaj rozwiązywaliśmy, n minus 1 miało być równe 0, n plus 2 miało być równe 0. Tak jakby było trzeci nawias z iloczynem, trzeci nawias z jakąś sumą czy różnicą, to musielibyśmy sprawdzić, czy ten nawias jest równy 0. Dobrze, dziękuję, to wszystko na dzisiaj.